Cześć, witajcie w kolejnym odcinku The Binding of Isaac, w naszym kolejnym challenge'u wymyślonym przez Was i tym razem na tapetę bierzemy challenge wymyślony przez e, użytkownika o niku blueegg kropka p l. E, przyznam szczerze, że challenge nie wydaje mi się mega trudny i skomplikowany, ale zauroczyła mnie mini fabuła, która została dołożona do tego challenge'a, mianowicie zachorowaliśmy strasznie. Lekarz dał nam leki i umarliśmy. Nie no, żartuję. E, zachorowałeś strasznie, lekarz dał ci leki, lecz aby przeżyć, musisz dotrzeć do niebieskiego znachora, mieszkającego w skrzynce. Zatem naszym celem jest The Chest. E, gramy postacią Isaaca i przedmioty, z jakimi zaczynaliśmy, to Common Cold, P H D, Mom's Bottle of Pills, którego nie możemy zmienić, The Virus, Roid Rage, Growth Hormones, Chemical Peel i Mom's Purse e, na Polaroid, ponieważ dzięki niemu się dostaniemy do Chesta. Oraz e, Cancer jako trinket, którego nie możemy e, zmienić. Omijamy wszystkie treasure roomy, możemy brać przedmioty jedynie od bossa z Devil Room i Angel Room, czyli zakładam, że w takim razie też omijamy e, wszelakie e, sklepy e, i tak dalej, i tak dalej. E, Mam nadzieję, że, że ten odcinek będzie przyjemniejszy niż ten poprzedni. Postanowiłem ostatnio wybierać faktycznie zamotane challenge i doprosiłem się w tym challenge'u z bombkami, który mieliście okazję oglądać w poniedziałek. Jeżeli nie oglądaliście, to zachęcam do nadrobienia zaległości. To była istna masakra. To była po prostu rzeźnia, jakich mało. Zbyt daleko nie udało nam się dojść, ale po prostu męczarni, jakie zaznaliśmy, nie było końca. No ale hej, dobra, nie będę więcej mówił. <laughs> I tak już chyba sporo zespoilowałem. Anyways, starałem się jak mogłem, dwoiłem się i troiłem. E... Cóż mogę rzec? Będę musiał sobie jakoś e, wykminić jakoś e, te challenge, które wybierać, których nie wybierać. E, chyba co jakiś czas będziemy sobie musieli tak poróżnicować, że brać jakieś hardkorowe, przeplecione jakimiś przyjemniejszymi, no bo inaczej po prostu zwariuję. A chyba tego byśmy nie chcieli. Znaczy przynajmniej ja bym tego nie chciał, nie wiem jak wy. Ehm... Nie, ja, ja bym tego nie chciał. Wy, wy pewnie byście chcieli. Mam nadzieję, że uda nam się dostać do tego e, niebieskiego znachora, ponieważ ostatnimi czasy e, dawno go nie widziałem, szczerze powiedziawszy. Tak po prawdzie mówiąc. Bo poruszamy się tak szybko, że po prostu omijam nawet te klucze, które trzeba zbierać. E, Okej. Na start wylosował nam się Basement X L. Um, Duże łzy zapobiegają failowaniu z moim brakiem cela, jakimkolwiek. Dobra, mamy odkryty cały poziom. E, nie będę już e, szukał drugiego treasure roomu, bo i tak przecież e, nie mogę do nich wchodzić, więc daj mi się prosto na starcie z bossem. No, come on, łap infekcję. Wow! No, mały włos i byłby klops. Nie rymuje się, ale nieważne. Nie miałem zamiaru, żeby się rymowało nawet. Nice. Nice. Panie i panowie, nie sfailowaliśmy. Kluczy ci u nas dostatek. Aż się zaciąłem. Hmm. Mam nadzieję, że z tą infekcją sobie szybciej poradzimy. Znaczy z pomocą tej infekcji szybciej sobie poradzimy. Tego jegomościa też już dawno chyba nie widziałem. Ech. Ten mały chyba ćpał w dzieciństwie rutinoskorbin, ponieważ nie ima się go żadna infekcja. O! W końcu zaczął wyglądać niewyraźnie. To nasza szansa. Ekstra. Mami Devil Room. Mami Devil Room. Mówię jak potłuczony. To z radości. A możliwe przez tą dziwną narośl, którą mamy na mózgu. E, oh yeah, board! E, Lord of the Pit. Dobra, na razie sobie odpuścimy. Ciśniemy w dół, ile wlezie. Pasowałoby w jakimś rozsądnym czasie dostać się e, do naszego niebieskiego znachora, który nas uleczy, a może i nie, a może pogorszy naszą sytuację. E, dowiemy się, jak uda nam się dostać do skrzynki, w której skrywa się nasz znachor. Fuck, szło tak dobrze! I sfajtałem jak zwykle. E, Okej. Dobra, więc e, byłeś mi potrzebny tylko, żeby przetrzeć mi szlak do skrzyni, a teraz wal się na ryj. Pora zginąć. Wow! No, dobrze, że się poruszamy całkiem szybko, bo inaczej byłaby lipa konkretna. O, fuck! Nieco, nieco straciliśmy. Wow. Przykumaj te kocie ruchy, po prostu nie wiem, co się dzieje. Poruszam się tak szybko. Crazy Big V. Nie wiem, co ja użyłem. To nie jest ważne, bombzarki.
W sumie nie wiem, po co zagrałem, skoro chyba nie mogę zbierać itemów też tych maszyn. E, mamy treasure room. A co mnie to obchodzi? W tym challenge'u sobie musimy o nich zapomnieć. Mm. Z tą maską na facjacie to wyglądam normalnie jak Doogie Howser, lekarz medycyny. Nie wiem, czy pamiętacie, był kiedyś taki serial w telewizji. Oglądałem. No ale w sumie, czego nie oglądałem? Jestem człowiekiem wychowanym przez telewizję. Ale najważniejsze, że nie zrąbało to mojej psychiki i że jestem normalny i że możecie teraz oglądać kanały, które tworzę w sposób, w jaki tworzę. Najważniejsze, że nie odbiło się na mojej psychice. Szwak, kurde! Właśnie, co ja mówiłem, że jestem spokojnym człowiekiem. Bo spokój to podstawa. Spokój. I zero paniki! Dokładnie tak, zero paniki, jak mówiłem wcześniej. Jeden z naszych znienawidzonych przeciwników, ale w sumie których z nich uwielbiamy? Chyba żadnych. Na razie chyba tempo mamy całkiem niezłe. Aczkolwiek te wersje X L y, nie nastrajają mnie pozytywnie. Wow. Chyba po zagraniu tamtego ostatniego odcinka... Fuck! Oczywiście miałem powiedzieć, że po zagraniu poprzedniego odcinka zrzuć mi mój dodge skill, ale oczywiście dostałem w dupę od razu sekundę po tym, jak pomyślałem, żeby coś takiego powiedzieć. Więc never mind. Range up. Wow. W tym odcinku królują tabletki range up. Więc pewnie jak dojdziemy już do walki e, e, z niebieskim znachorem albo z jednym z jego popleczników, to już po prostu e, strzelimy w pokoju startowym i pocisk doleci do bossa i rozwali połowę gry. I ja potem będę musiał instalować ją na nowo ze Steama. Czy jakoś tak. Dobra, gadam głupoty. Nie zwracajcie na mnie uwagi. Skupcie się na tym, jak failuję, zamiast na słuchaniu tego, co chrzanię. Magic eight Ball. Chariot, czyli nieśmiertelność czasowa, ale zawsze. Okay. Fuck! To nie było po mojej myśli. Tears up. Świetnie, będziemy strzelali jak karabin maszynowy. Ta duża prędkość jednak mnie pociesza, bo... Bo nie wiem, bo jestem pociesznym człowiekiem. Nie no, ta prędkość mnie pociesza. Właśnie, nie było nic powiedziane o chestach, więc skorzystam z luki w regułach tej rozgrywki i sobie otworzę chesta. Okej. Eee, e, e. Co my tu mamy? Okej. To nie, to, to nie było w planie. To nie było w planie. Tego nie było w planie, mówię znowu jak potłuczony.
Okej, nice. Zaraza się szerzy na lewo i prawo, a my nieustraszeni poginamy sobie po levelu. Biegamy jak oszołomy. Uff! Żaden z nich nie zdążył strzelić. Flat penny i cancer. Fajnie to wygląda. Móc posiadać... Móc posiadać! Mieć możliwość posiadania dwóch trinketów. Boże, mówię naprawdę jak potłuczony. To chyba przez ten płód na twarzy. Przyczepił mi się i po prostu naprężenie moich mięśni na twarzy spowodowało, że procesowanie w mózgu... Nie to! Shit! Chciałem odpalić range upa. Okej, no to karta poszła się walić. I to dobra karta. Walcie się. Czemu się tak cieszę? No, Jesus. Musiał widzieć mój odcinek, w którym failowałem e, nasze przygody w challenge'u Anarchista. Korzystając z dużej ilości kluczy, oczywiście, że wezmę sobie to serce. Darowanemu sercu nie patrzy się... E, hmm, darowanemu sercu nie patrzy się w komory. Ot taki drętwiaczek medyczny. Wow! <laughs> Haha! To jest dopiero dodge skill. Gincie śmieciuchy. Big V nadszedł i dostał w jaja. Kurde, nie ma to jak zablokować się. Okej. Troszkę y, za bardzo chyba biegamy, chyba mi się udzieliło. Jakaś ogólna psychoza, która panuje w tym odcinku. Shit. Wow. Kurde. Dokładnie tak. Straciliśmy ponad pół naszej puli serc, więc pozwolę sobie, wybaczcie mi, ale pozwolę sobie wrócić i uzupełnić nasze niedobory, bo to była jakaś masakra. Tak się kończy szpanowanie w moim wykonaniu. Yo, jestem nieśmiertelny. I po prostu porobione. I jesteśmy prawie martwi. Okej. No to spadamy chyba w dół. Więcej kluczy nie potrzebujemy. Zauważcie, że dawno nie biadoliłem nad brakiem kompasu. To jest naprawdę spora odmiana, jeśli o mnie chodzi.
Okej. Okej. Robi się gęsto, ale nie pękamy. Grunt to kontrolowana panika. Nice. Okej. Ty chyba nie powinieneś nam zrobić już większych problemów. Ledwo stoisz na nogach, których nie masz, ale to nie jest ważne. Jeszcze raz ponawiam moją prośbę, nie zwracajcie uwagi na to, co mówię. Skupcie się na failach, które oglądacie. Ha, jakaś nowa piguła. A, tylko wzdęcia. Wow. Okej. To jest w miarę taka, hmm, w moim wykonaniu, parszywa namiastka yy, speedruna. Można by w sumie tak rzec. W ogóle mam nadzieję, że miło wam się ogląda te odcinki, ponieważ teraz, kiedy wy sobie to oglądacie, ja jestem na zesłaniu w Warszawie. Okej, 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 okej. Nie. Okej. No, mam nadzieję, że ten... A, jednak gadająca głowa jeszcze raz wypluła swojego wybuchowego dziada. Wow! To był fart! Nie mam zielonego pojęcia, jak do tego doszło. Dobra. Dobra. Tej monetki już chyba... Wow! To jest prędkość. Szybki i wściekły Big V. A my szukajmy dalej naszej drogi do niebieskiego znachora, ponieważ ewidentnie nam się pogarsza. Mamy spaloną połowę facjaty. Shit! Nie, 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 nie. Okej. A, treasure room, ale w sumie nie powinienem się tam zapuszczać chyba. O kurde! Jeszcze troll bomba. Lucky Toe. Eee, wiecie co? Wezmę sobie taki zestaw. Lucky Toe i Cancer. Eee, Od razu mamy więcej pieniędzy. Można to potraktować jak renta, więc teraz możemy już spokojnie zapłacić rachunek, który nam zaprezentuje na pewno niebieski znachor, bo jak to wszyscy wiemy, niebiescy znachorzy nie robią nic za darmo. W sumie brązowi znachorzy również nie robią nic za darmo i, i, i zieloni również. Więc czerwoni to, to, to nie jest wyjątek, niestety. Po co ja tam biegłem? To pewnie ta choroba rzuciła mi się na oczy. Okej, ale najważniejsze, że serducha nie przestają dropować. Shit! Aha, fajnie jest się móc chociaż raz tak szybko poruszać jak ta banda cwaniaków. Eee, zmierzmy się z mamuśką. Jest, złapała infekcję. Shit, nie zdążyłem uniknąć tąpnięcia. Wow. Niestety nie uniknęła tym razem infekcji. Co się wyrabia, rany boskie, żebyśmy nie zginęli. To byłaby lipa. Kurde, no. Czyżby tylko za pierwszym razem złapała infekcję, a potem jest już odporna? Okej. Rozwaliła dziada. Okej. Ostatnia chwila skupienia. Dokładnie tak. Nie wypadło to zbyt różowo. O, shit, troll bomba! No nie, to jest po prostu hamuwa po całości. Bad gas. Ekstra. Nie wiem po co mi to. Eee, ha, The Joker. Dobra. Kancera nie możemy zmienić, więc weźmy sobie Polaroida i Kancer. Szkoda, że Lucky Toe zostawiamy. E, mamy Jokerka, e, więc w sumie... Hmm, tu już może sobie odpuszczę używanie go, ale użyjemy go sobie na poziomie niżej. Zerkam dyskretnie na timer, osiemnasta minutka, nie jest źle. Użyjmy od razu Jokera. No tak, Krampus. Niestety Krampus nie jest już tak odporny. I odbija mu się co chwilę. Tak to jest, jak się jada wieczorową porą jakieś ciężkostrawne żarcie. Wow! No ja tu gadu gadu.
No, Krampus. Koniec jest bliski. Czas umierać. Tak właśnie lekarze mówią wszystkim naszym polskim emerytom. Okej, dobra. Damage zwiększony, więc możemy cwaniakować już po całości. Chyba, nie wiem. To jeszcze uciekinier z mięsnego. No, come on. Czas umrzeć. O nie, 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 nie. Ha. Nie ma to jak brutalne podejście do całej sprawy. A zobaczmy, czy kryje się tutaj gdzieś jakiś soul heart. Nie pogardziłbym. Niestety nie. Dobra, czas nagli. Musimy się udać do naszego y, niebieskiego znachora. Y, jeżeli by ten znachor był w Polsce, to już pewnie w kolejce przed nami byłoby stado babć, które hobbystycznie sobie czekają. No. Ciekawe, co ten dziad zrzuci. Wyjątkowo twardo się trzyma. Klucz! Ty chyba sobie, kurde, robisz jaja. Jesus, po co ja na niego wpadłem? Jakaś ciekawa chorobowa odmiana tego jego mościa. Odbija mu się larwami. Jest i serducho. Kurczę, my sobie tak beztrosko biegamy tu i tam, a tylko trzy hapeki nam zostały. To nie jest za dobry wynik. Okej. Troszkę zaczyna mnie to martwić. Co prawda mamy P H D i mamy, mamy Bottle of Pills, e, czyli w sumie to jest fajne combo. O, żeż w mordę. Nie chcę ginąć. Jeszcze nie teraz. Jeszcze jesteśmy młodzi. Jeszcze zdążymy do znachora. Yeah, dobra. Niebieski znachor, niebieskie serducho. What? Mamy dwa serca? Huh. Dobra, spróbujmy wystrzelić stąd tą pigułę. To żeśmy sobie ją wystrzelili, kurde. Okej, chyba wiem, jak to zrobimy. No. No. Aż ki. Zrąbałem po całości, bo jestem pazerny na piguły. Jesus, po prostu zabrzmiałem jak jakiś ćpun. Jak teraz nie wypadnie tutaj żaden hapek, to po prostu leżymy i kwiczymy. I chyba tak będzie. Eee, Okej, dobra.
O, fuck. Dobra, jeden duszek mniej. Drugi duszek mniej. Sytuacja opanowana. Tak, health up. Robicie sobie jaja centralnie. No, masakra. Dobra, módlmy się, żeby tutaj gdzieś był Soul Heart jakiś. W tych skałkach. Of course, że nie ma. Okej, dobra. Trzymajcie kciuki. No pewnie Loki. To może być smutne starcie. Ha! Nie poszło tak źle. Poszło nawet całkiem nieźle. Eee, lol. Jak ja mam tam niby wejść? Ciekawy setup. No tak, byliśmy już w tamtym miejscu. Okej, robi się ciekawie. Będziemy całkiem nieźle nadszarpnięci, jeżeli uda nam się w ogóle dojść do e, naszego e, niebieskiego uzdrowiciela, doktora Żywago. Kurde, czemu ja nie rozwaliłem najpierw tego psychopaty, który strzela trzema kulkami zamiast jednej? To jest po prostu tajemnica, której chyba nigdy nie rozwiążemy. Tak samo jak ta, że grając już siedemdziesiąty któryś odcinek, nadal mam tak badziewnego skilla. Okej, jesteśmy bogaci, więc stać nas teraz na zarąbistą opiekę medyczną. No. A, przecież kurde. On mógł wejść na kolce. Lol. Hmm. Okej. Lol. Nie, nie wiem, co ja robię. <laughs> Okej. O, shit, shit! Wow! Ten dodge skill był niezły. To było naprawdę epic. Czasami mi się zdarza mieć jakieś lepsze chwile. Bombs are key. Magician. Kurde, chcę hapeki! Fuck! No nie, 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 nie. Nie chcę zginąć, nie chcę zginąć w rogu, dopadnięty przez jakichś zboczonych zombiaków.
Okej, to było <laughs> dobre, to było słabe. Dobra, weźmy siłę. Siła nam się przyda, bo jesteśmy ewidentnie osłabieni. Kurde, jeden hapek. Come on. No nie, jeszcze kurde mini boss. Okej. Fajnie było, jakby ci mali złapali infekcję w miarę szybko. Przynajmniej... O, shit. No i się zagapiłem i zginąłem na Envy. Okej, niestety nie udało nam się w tym odcinku dostać do niebieskiego znachora. Niestety chorzy. Kończymy tą rozgrywkę. A mieliśmy tyle pieniędzy na lekarstwa. No cóż, trudno. Nikt nam nie wystawił recepty. Eee, tak czy siak, dzięki za zarąbisty pomysł. Blue kropka p l, podobał mi się challenge, podobała mi się fabuła. Było konkretnie. Dzięki wam wszystkim za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!